O, cześć, no. <laughs> Witam. Co, nie poszliście na Sylwestra? Ja zaprosiłem towarzystwo do siebie. Jest nieźle, a może być jeszcze lepiej. Uff. Ale mam dla was propozycję na atrakcyjny wieczór. Karnawałowy wieczór z gwiazdami filmowymi. Takich pięć propozycji do połknięcia przez jedną noc. Stan gry to polityczny dramat w gwiazdorskiej obsadzie, podczas oglądania którego czas upłynie wam dwa razy szybciej. Ekspres jest niezwykle miłą i ciepłą opowieścią. Nadszedł. To straszny film cztery. Oczywiście nie musicie tego oglądać w jedną noc, żartowałem. Ale to są moje propozycje na wolne wieczory, których możecie mieć trochę więcej w ten zimowy czas. Warto wiedzieć, co czeka na was w domowej wypożyczalni i warto oczywiście wziąć także udział w naszym interaktywnym konkursie. Używając pilota telewizji cyfrowej... A gdzie mój pilot? Gdzie mój pilot? A. Używając pilota telewizji cyfrowej możecie odpowiedzieć na dwa pytania i zdobyć nagrodę, a jest nią bezpłatnie dwudziestoczterogodzinny dostęp do jednego z omawianych dziś filmów. I taka jest nagroda w naszym interaktywnym konkursie.
Robert, teraz pora na mój taniec. <laughs>
Zaraz wracam. Ale nie zostawię was bez niezbędnej informacji. Oto film z dwa tysiące dziewiątego roku, w którym występują znakomici i popularni aktorzy. Do tych pierwszych należą Russell Crowe i Helen Mirren, a do drugich Ben Affleck i Jeff Daniels. Aktorów łączy znakomity scenariusz utrzymujący widzów w niepewności, w ciekawości i emocjonalnym rozedrganiu. Oto Stan gry. W filmie Stan...
Mm, ale fajna impreza!
Fajna, fajna, tylko jedzenia nie ma, ale...
A, te, na, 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 na.
No zaraz coś przyniosę, mam jedzenie. Ale mam także dla naszych widzów konkurs. Moi drodzy, w filmie Stan gry występuje przynajmniej dwoje aktorów, którzy mają na koncie nagrody Oscara. Jednym z nich jest Russell Crowe. Czy pamiętacie za rolę, w którym filmie otrzymał nagrodę? Czy to był Gladiator, czy American Gangster? Jeśli uważacie, że Russell Crowe dostał Oscara za rolę w filmie Gladiator, naciśnijcie guzik czerwony. Jeśli jednak waszym zdaniem otrzymał nagrodę za rolę w filmie American Gangster, Naciśnijcie guzik zielony. Czas, start, głosujemy. Pamiętajcie, że w naszym konkursie trzeba odpowiedzieć na dwa pytania. Zgromadziwszy dwie trafne odpowiedzi, aż trzydziestu z was ma szansę zdobycia nagrody, a jest nią dzisiaj bezpłatny dostęp do filmu Stan Gry.
Gospodarz, długo mamy czekać? Szampan się grzeje, a ja stygnę.
Zaraz wracam. Nie potrwa długo. <laughs> Ja wniosę więcej kieliszków! <laughs> Słuchajcie, kolejny film ma wielce mylący tytuł. Ekspres. Ale to nie jest kolejarska saga, ani dramat kryminalny rozgrywający się na dachu pędzącego pociągu. Taki pseudonim nosił ze względu na prędkość swojego poruszania się jeden z amerykańskich rugbystów, Ernie Davis. I myślę, że ten film może się spodobać zarówno wielbicielom rugby, jak i w ogóle miłośnikom sportu. Umieściłem jednak ten film w kategorii do łzy ostatniej, ponieważ finał skruszy wasze serca.
In nineteen fifty-six, Syracuse University's Jim Brown was perhaps the best running back college football had ever seen, but he was unable to become the first African American to
And see your name. You owe them more than just running a ball.
I'm playing.
Trzymaj, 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 Natalia. Ja jeszcze przyniosę serwetki. Słuchajcie, czas podać prawidłową odpowiedź na pierwsze pytanie. Pytałem o rolę, za którą Russell Crowe otrzymał Oscara. Oczywiście Russell Crowe otrzymał nagrodę Oscara za rolę w filmie Gladiator. Za chwilę na ekranie pojawi się procentowe podsumowanie waszego głosowania i dowiemy się, ile osób znało prawidłową odpowiedź.
Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Robert, gdzie masz tą kolekcję płyt?
Ach, ten film może wzbudzić naprawdę dreszczyk. Chociaż nie ma w nim ani strachów, ani potworów, jest za to intrygujący czworobok miłosny, w którym...
Jeśli człowiek to samotna wyspa, to ja jestem Ibiza!
Nominowany do Oscara i czterech Złotych Globów, oklaskiwany w Cannes i na całym świecie. W zgodnej opinii krytyków filmowych jeden z najlepszych w dorobku Woody'ego Allena, a jednocześnie najbardziej kasowy, albo przynajmniej jeden z najbardziej kasowych filmów tego reżysera. O pieniądzach, miłości, wielkich namiętnościach, wielkiej, wielkiej forsie. Film zatytułowany Wszystko gra.
The man who said I'd rather be lucky than good.
Powiedzieć, chociaż w domowej wypożyczalni mamy kilka filmów Woody'ego Allena, to jednak reżyser ten jest po raz pierwszy bohaterem naszego programu. Zatem zróbmy z tego wydarzenie i niechaj Woody Allen będzie bohaterem kolejnego konkursowego pytania. Ostatnio w swoim filmie, w jednym z ostatnich swoich filmów, zabrał nas do Hiszpanii. Jedną z głównych ról w tym filmie zagrała Penelope Cruz. Czy już pamiętacie, jaki to był film? Czy Miłość w czasach zarazy, czy Vicky Cristina Barcelona? Jeśli uważacie, że to film Miłość w czasach zarazy, naciśnijcie guzik czerwony. Jeśli uważacie, że jednak jest to film Vicky Cristina Barcelona, naciśnijcie guzik zielony. Czas start, głosujemy. Pamiętajcie, dwie trafne odpowiedzi dają szansę zdobycia nagrody aż trzydziestu osobom, a nagrodą jest bezpłatny dostęp do filmu Stan Gry. Jeśli za waszymi ścianami rozbrzmiewa głośna muzyka, potęgowana wystrzałami kolejnych butelek szampana, to nie będziecie mogli się skupić na intrygującym dramacie psychologicznym. Ale są takie filmy, które nie wymagają głębokiej analizy postępowania bohaterów. No po prostu są fajne i do takich filmów właśnie należy sympatyczna, romantyczna komedia pod tytułem Rozbitkowie.
All Jenny ever thought about, dreamed about, or wanted was Jason Masters.
Zatem rozgardiasz. Czas na podsumowanie konkursu, podanie prawidłowej odpowiedzi na drugie pytanie. Mam nadzieję, że nie mieliście z nim kłopotów. Oczywiście filmem, którym Woody Allen zabrał nas między innymi do Hiszpanii, w którym jedną z głównych ról zagrała Penelope Cruz, jest Vicky Cristina Barcelona. Za chwilę na ekranie pojawi się procentowe podsumowanie waszego głosowania. Dowiemy się, ile osób znało prawidłową odpowiedź, a ile popełniło błąd.
Czy są jeszcze ciastka?
Natomiast
Ja bym wolał chipsy.
Ej, masz domową wypożyczalnię, Robert, poka!
O kurczę, zobacz, tu bierze.
za chwilę dowiemy się, ilu z was zdobyło nagrodę. Przypominam, że wśród tych osób, które udzieliły dwóch trafnych odpowiedzi, jest trzydziestu zdobywców bezpłatnego dostępu do filmu Stan Gry. Warto sprawdzić po skończonym programie zakładkę Zakupione filmy, która pojawia się w momencie uruchomienia domowej wypożyczalni W O D. Pamiętajcie także, że laureaci otrzymają od nas dodatkową informację, która wyświetli się na ekranie telewizora. Film dostępny będzie przez dwadzieścia cztery godziny. Są takie filmy, które trzeba oglądać gromadnie. Kiedy jedna osoba się zaśmieje, to zaraz to budzi rechot u następnej. I potem wystarczy, że aktor zrobi tak, a już wszyscy umierają ze śmiechu i spadają z krzeseł.
Do zbiorowej konsumpcji polecam Straszny Film cztery. Ludzkość. Czwarta część parodii horrorów, tym razem bawi się motywami z hitów ostatnich lat. Trudno jest pogodzić żywioł taneczny i filmowy. Oczywiście w takim programie, bo w filmie jak najbardziej. Tak przy okazji polecam naszej domowej wypożyczalni wiele tytułów muzycznych i tanecznych. Między innymi Dirty Dancing dwa, Chicago, a także Honey z Jessicą Albą w roli głównej. To dobry pomysł na kolejny odcinek programu Gdzie mój pilot. Do zobaczenia za tydzień.